Widzimy już na naszej transmisji, że kapitanowie obu zespołów, czyli może nawet pomagać, aczkolwiek oraz może to nie być żadna przeszkoda. A tymczasem widzimy, że Sokoły rozpoczynają. Ja mam śruby w kolanie, ja mam jakieś metalowe <laughs> części w sobie, <laughs> więc takie, takie ciekawe, ciekawe śmieszki. Drużyny W. Warto dodać, że to jest drugi półfinał turnieju finałowego Mistrzostw Polski. I teraz, czy to będzie przyłożenie?
Yardów od strefy przyłożenia.
Tak, pięć yardów od strefy przyłożenia, od endzonu, to jest tak zwany no running zone, czyli także właśnie jesteśmy w Rybniku, drużyna nazywa się Rybnik Thunders i mamy grzmoty.
Uwaga, mamy długie podanie. Kompletne, ale niestety flaga zerwana, więc nie...
Piękne, kompletne podanie. Biegi na zewnątrz potrafią być efektowne, wiesz, jakieś takie e, fajne zagrania.
Moment, bo mamy teraz kolejną próbę. Kolejne yardy zdobyte, ale podaniowa.
Tak, no running zone, akcja podaniowa, próba podania i mamy kompletne.
I mamy kompletne, tak? Patrzymy na sędziów.
Patrzymy, co sędziowie powiedzą. Ofensywna Ogólnośląskiego Szwadronu Sokołów, druga ich seria ofensywna. Zobaczymy, jakie teraz, e, z tego co pamiętam, zajęli drugie miejsce, więc też wywalczyli awans.
O, blisko intercepcji. O, mamy piękne, długie podanie, piłka na raty, ale złapana.
Tymczasem pięknie wychylam się spod naszego namiotu i widzę, że, że tak, że e,
No niestety flaga. O, mamy podanie, ale jest też flaga na boisku, nawet dwie flagi na boisku. Zaraz. Czy też wydawało się, że Silesia będzie tam faworytem, aczkolwiek pierwszy mecz w Rzeszowie pokazał, że Rzeszów też nie, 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 nie składa broni.
jest warta dwa punkty. No i teraz czas ucieka, jest siedem sekund na podanie.
I podwyższenie
Potrzebne są cztery próby, żeby przejść połowę boiska. Dalekie podanie.
kompletne.
Kompletne, bardzo szybkie podanie. I
Hmm, raczej chyba.
tutaj rzeczywiście bardzo ciężko jest im jest
I mamy przyłożenie. Tak jest, udane.
tak, udane podwyższenie jest nieudane, czyli dwanaście do pięć.
I nieudane.
Oczywiście wszyscy, tak, mecz ruszył.
Mecz ruszył.
Oczywiście wszystkie wszystkie wyniki.
Piękne podanie. Flaga niezerwana. Przejście po...
No to fanpage Związek Związku Futbolu.
O, i mamy interception.
Fanpage Związku Futbolu Amerykańskiego w Polsce to jest takie miejsce, gdzie można.
Zatrzymana naprawdę na łyk wody, jakieś tam ustalenia i lecimy z, z drugą połową do gry.
Paweł Sołtysiak, długie podanie.
Mamy długie podanie.
No i to jest to, co się może się zdarzyć.
Kompletne, tak? Patrzymy jeszcze na...
Zobaczymy. Teraz Paweł Sołtysiak pokazuje, gdzie ma być gracz i czekamy na decyzję, jakie będą kolejne spotkania.
I czekamy na decyzję sędziowską. No, długie podanie i...
Długie podanie. Po raz kolejny blisko.
Nie.
Drużyna W dominuje Ogólnośląski Szwadron Sokołów.
No i teraz no chyba tylko pogratulować wszystkim zespołom, które zdecydowały się dołączyć do tej rywalizacji.
Tak, mnie bardzo cieszy ilość drużyn i ilość zawodników, bo
Wielkie koszty w porównaniu do tego, co obserwujemy w pełnoprawnym futbolu. Teraz widzimy próbę przyłożenia.
juniorzy też zaczęli grać.
Tak, skoro już jesteśmy przy juniorach, to sześć dni zostało do startu.
Ligi
Dawid Dobrowski bardzo dobrze złapana.
top, totalnie.
P Y P podszedł bardzo poważnie do tego turnieju. Cieszę się, że właśnie P Y P z W, tak myślę, że z W, turniej od, od przegranej z Sakisem Kolbudy.
Teraz mamy
Potem pewnie pokonali Rybnik Thunders w półfinale ponownie
ta, i, i, i będzie starał się chociaż troszeczkę e,
But, która co prawda wygrała pierwszy mecz, a potem był już tylko gorzej, na tyle nam zabrakło sił.
flaga na boisku. No i rozgrywający ma coraz mniej czasu, już jest odliczanie, musi zdecydować się na podanie.
O. I skutek i podwyższenie za dwa punkty, próba, czy próba podwyższenia za dwa, dwa punkty.
Prób, próba podwyższenia za dwa punkty i...
I czy będzie uznane?
i... nie wiem, zobaczymy. Tak, tak.
Tak, drużyny już sobie dziękują, czyli jak drużyna W w finale.
Drużyny sobie dziękują, czyli drużyna W w finale.